What is rejection?
Czym jest odrzucenie?
Rejection can be defined as the sense of being unwanted.
Odrzucenie może być zdefiniowane jako poczucie bycia niechcianym.
The sense of being unwanted.
Uczucie, poczucie bycia niechcianym.
You want people in your life to love you, yet you believe they do not love you and they never will love you.
Chcesz, aby ludzie w życiu kochali cię, jednak wierzysz, że tak nie jest i że nigdy nie będą cię kochać.
You never felt the love of your mother as a child.
Może nigdy nie czułeś miłości swojej matki, kiedy byłeś dzieckiem.
You felt the betrayal of your mother.
Czułeś się raczej przez nią zdradzony.
You never felt the love or the acceptance from your father.
A może nigdy nie czułeś miłości albo akceptacji od ojca.
He gave you his name and a place to live and food to eat, but he never gave you himself.
Dał tobie swoje imię, jedzenie i dach nad głową, ale nigdy nie ofiarował tobie samego siebie.
His time and his interest were always somewhere else.
Jego czas i zainteresowania były zawsze gdzieś indziej.
If I asked you to raise your hand, most of you would be in the air right now.
Jeśli bym poprosił, by tacy ludzie podnieśli swoje ręce, prawdopodobnie zobaczyłbym las rąk w górze.
The reason some of you feel rejection, some of you are in a storm of rejection or resentment because at some point in your life, your wife or your husband betrayed you and were unfaithful to you, and they left you for someone else.
Powód, czemu wielu z was czuje odrzucenie. Niektórzy z was przechodzą przez straszną burzę życiową, w której zawsze się tak czuliście, ponieważ gdzieś w jakimś momencie twój mąż albo żona byli względem ciebie niewierni i opuścili cię dla kogoś innego.
It's a deep wound that has never healed.
To jest głęboka rana, która może się nigdy nie zagoić, a ból rozwodu jest nie do opisania.
The divorce was bitter. It was vicious. It left you with a wounded spirit. Some of you feel rejection and resentment because you were passed over with a promotion at a job.
A może ktoś cię odrzucił z poranionym sercem, ponieważ właśnie w pracy dostałeś promocję, a on nie.
Or you had a business partner that destroyed your business.
Albo może miałeś partnera w biznesie, który cię zupełnie rozbroił.
Or you were left at the front door of an orphanage with your mother, by your mother that you never saw again.
A może twoja matka porzuciła cię i znalazłeś się w sierocińcu. Matka, której już nigdy nie zobaczyłeś.
A child may be unwanted during pregnancy.
Dziecko może być niechciane już w łonie matki.
The mother may be carrying a child in the womb and does not want that child.
Matka może być w ciąży, ale jej serce i łono będzie je odrzucać.
Her spirit of rejection will be in that child when that child is born.
Jednak poczucie odrzucenia pozostanie w tym dziecku, kiedy się porodzi na tym świecie.
You do not know the anguish the person is going through who's sitting beside you or in front of you or behind you in any one service.
Nie wiesz i nigdy nie poznasz bólu, przez który przechodzi osoba, która być może siedzi obok ciebie albo przed tobą, a może za tobą, czy to w kościele, czy gdzieś w tłumie.
The anguish of the heart, the torment of their mind, the tears they shed.
Nie znasz męki, tragedii, jaka wydarza się w ich umyśle i łzy, które wylali.
You listen to this very carefully.
Dlatego chcę, byście mnie dobrze usłyszeli.
Church, we are the family of God.
Kościele, jesteśmy rodziną Bożą.
We are not all perfect.
Nie jesteśmy sami z siebie doskonali, niezależnie co myślisz, kto co tobie powiedział, nie jesteś doskonały sam z siebie bez Jezusa.
I don't care what your mother told you. You are not perfect. Here is where life begins and where the love of God never ends.
Oto gdzie życie się rozpoczyna i nigdy nie kończy.
Right here in this place.
Tu, właśnie w tym miejscu.
Jesus said, love one another as I have loved you.
Jezus powiedział, kochajcie innych tak jak ja was ukochałem.
The Bible says, John writing, love is of God, and they that have not love have not God.
Biblia mówi, miłość jest z Boga, a ci, którzy nie mają miłości, nie mają Boga.
Love is not what you say.
Bo miłość to nie to, co mówisz, ale co czynisz.
Love is what you do. Who do you love and what are you doing to let them know that you love them?
Kogo kochasz i co czynisz, aby im dać znać, że ich kochasz.
When Christianity recaptures the love of Jesus Christ, we will not be able to put the people in the churches we have already built, because that's what they're looking for.
Kiedy chrześcijaństwo wprowadziłoby w czyn prawdziwą miłość Jezusa, wtedy nie bylibyśmy w stanie pomieścić ludzi w naszych kościołach, ponieważ to jest dokładnie to, czego oni poszukują.
Give the Lord praise in the house.
Oddajmy Bogu chwałę.
Many of you sitting before me watching on television, you have built a prison brick by brick, hurt by hurt, tear by tear, scar by scar.
Niektórzy z was słuchają mnie w tej chwili przez słuchawki, w telefonie, w komputerze, w telewizji. I wiesz, że bolesne wydarzenia są jak cegły, które zbudowały wokół ciebie więzienie, w którym siedzisz.
The walls of that prison have been built by your own anguish, and you have the key to the cell that you're not getting out.
Rana po ranie to jego ściany, które zbudowane są twą własną udręką, jednak ty trzymasz klucz do twej celi, z której sam nie chcesz wyjść.
Those walls scream of rejection and resentment and rage. You want to escape, but you don't know how.
Te ściany zdają się krzyczeć tylko odrzucenie, urazy, boleść.
I want you to take you in the scripture. The Bible says, let us fix our eyes on Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, listen to this, despising the shame.
A może chcesz z tego uciec, ale nie wiesz jak. Widzisz, Biblia mówi, zwróć swoje oczy na Jezusa, sprawcę i dokończyciela wiary, który zamiast dostać należytej mu radości, wycierpiał krzyż, nie patrząc na jego hańbę, i usiadł na prawicy tronu Bożego.
Hebrews 12:2. Despising the shame. Don't ever forget the shame factor of the cross.
Nigdy nie zapomniał, on wycierpiał krzyż i jego hańbę.
We sing the song, Turn Your Eyes Upon Jesus.
Czyż nie śpiewamy starą pieśń Zwróć swoje oczy na Chrystusa i Jego piękne oblicze, a wtedy wszystko zrozumiemy, że przemija w świetle Jego chwały i łaski.
Look full in his wonderful face, and the things of this world will grow strangely dim in the light of his glory and grace. You hear people say, Pastor, no one has ever felt rejection that I have known.
Często ludzie mi mówią, pastorze, nikt nie czuł tak wielkiego odrzucenia jak ja.
I assure you, you're wrong.
Chcę cię zapewnić, mylisz się.
Jesus did.
Jezus to czuł.
Jesus, the Son of God, the King of heaven, the Emmanuel, the God with us, the hope of glory, experienced your shame, and he experienced your rejection on the Roman cross.
Jezus, Syn Boży, Król Nieba, Emanuel, który jest z nami, ten, który jest nadzieją chwały, doświadczył hańby oraz odrzucenia tego, które ty w tej chwili czujesz.
Spectators walked by and mocked the naked Savior who was hanging there in your stead and your stead and your stead.
Ludzie spekulowali, przechodzili i wyśmiewali się nad ogołoconym ciałem Chrystusa, który wisiał na krzyżu w twoje miejsce oraz w moje.
His mother was sobbing at his feet as he was being crucified between thieves.
Jego matka szlochała pod jego stopami, kiedy krzyżowano go na jej oczach pomiędzy dwoma złoczyńcami.
His trial was rigged. It was rigged by the Roman government, who started planning his execution from the time he gave his first sermon.
To był rezultat spisku rzymskiego, który był planowany wiele wcześniej. Faryzeusze w swoim sercu widzieli jego egzekucję już od czasu jego pierwszego nauczania.
He was hated by society. He was hated by the known church.
On był odrzucony przez społeczeństwo i znany ówczesny Kościół.
He was called a liar, a demonized teacher, and a false teacher.
Był nazwany opętanym kłamcą i fałszywym nauczycielem.
He was totally rejected so that you and you and you could know that when he died on the cross and he said it was finished, rejection had been crucified and it's done with.
On był absolutnie odrzucony, abyś ty i ty i ty wiedział, że kiedy on umierał na krzyżu i powiedział, że to się wypełniło, wtedy już twoje poczucie odrzucenia zostało ukrzyżowane, więc przestań się już użalać.
Get over it. And there's the
Ale oto prawdziwy fakt wielu z was.
X factor in some of you. You don't want to get because it's all you have to talk about.
Tak naprawdę wielu z nas nie chce się pozbyć uczucia odrzucenia, ponieważ to jest według ciebie jedyna rzecz, o której możesz mówić, zdobyć innych sympatię, bo gdybyś pozbył się użalania się i mówienia o swoich cierpieniach, wtedy nagle 90% twojej osobowości by zniknęła.
Take away your aches and your pains and your rejection and your woes, and 90% of your personality gets flushed.
Quit rehearsing all of the bad things that ever happened to you.
Więc przestań ćwiczyć, rozpamiętywać i rozważać wszystkie złe rzeczy, które się tobie wydarzyły.
Do not feel like the Lone Ranger.
Nie czuj się jak stary, samotny wilk.
Everybody in this building has a sad story to tell.
Niemalże każdy człowiek ma jakąś przykrą historię do opowiedzenia.
Some are tragic, but we are all here by the grace of God, by a God that loved us where we were.
Niektóre są rzeczywiście tragiczne, ale my wszyscy żyjemy przez łaskę Bożą i przez fakt, że On nas kocha, że nas podniósł i przeniósł do nowego początku.
He picked us up and gave us a new beginning. And he said, Solomon said, and though a righteous man falls 7 times, he rises yet again.
Biblia mówi, mimo że sprawiedliwy 7 razy upada, jednak znowu powstanie.
Meaning, when you fail, God will always pick you up.
To oznacza, jeżeli upadniesz, Bóg wciąż cię podniesie.
As a church, we're not here to see who we can cast out, but who we can bring in.
Dlatego jako Kościół nigdy nie powinniśmy patrzeć, kogo by tutaj potępić, osądzić.
We're not here to see who we can put down, but who we can pick up.
Nie możemy patrzeć, kogo możemy pognębić, ale kogo możemy podnieść.
We're not here to see who we can reject.
Nie powinniśmy poszukiwać, kogo by odrzucić, ale kogo mamy kochać miłością Bożą, bo jedynie to uczyni nasz Kościół zdrowym i żyjącym.
We're seeing who we can love with the love of Jesus Christ. That will make this church a living church forever. Give the Lord praise in the house.
Oddajmy Panu chwałę.
Listen to the prophet Isaiah describe the shame and the rejection of Jesus 700 years before it happened.
Posłuchaj, jak prorok Izajasz obrazuje hańbę i odrzucenie Jezusa na 700 lat zanim to się wydarzyło.
Isaiah 56 says, I offered my back to those who beat me, my clothes to those who pulled out my beard.
Izajasza 50, wiersz 6 mówi: mój grzbiet nadstawiłem tym, którzy biją, a moje policzki tym, którzy wyrywają brodę.
I did not hide my face from mocking and from spitting.
Mojej twarzy nie zasłaniałem przed obelgami i pluciem.
You have never experienced that kind of shame.
Nigdy nie doświadczyłeś tego rodzaju pohańbienia.
What does God offer those of the 21st century who are suffering from rejection and resentment?
Co Bóg ofiarowuje ludziom XXI wieku, którzy zmagają się z bólem i odrzuceniem?
Listen, Isaiah writes, instead of my shame, my people, that would be you and you and you and me.
Zamiast mojego pohańbienia, moi ludzie, to byłbyś ty, ty, ty i ja.
My people will receive a double portion.
Moi ludzie przyjmą podwójną porcję, to znaczy błogosławieństwo.
That means prosperity. And instead of humiliation, they will rejoice in their inheritance.
Zamiast totalnego poniżenia będą się cieszyć błogosławieństwem i dziedzictwem.
Get those words in your mind. They will rejoice in their inheritance.
Proszę, uświadom sobie, będą się cieszyć swoim dziedzictwem.
They will substitute joy for shame, erase rejection, and replace it with the joy of the Lord that maketh rich and addeth no sorrow.
Zamienią swój smutek w radość. Ich odrzucenie będzie wymazane i zamienione na radość pańską, co oznacza, że nie będzie w tym smutku.
He took our sin and gave us forgiveness.
On wziął nasz grzech i dał nam w zamian przebaczenie.
He took our sickness and gave us health. He took our poverty and gave us the wealth and abundance of Abraham.
Wziął na siebie nasze choroby i dał nam w zamian zdrowie. Wziął nasze ubóstwo, dając nam w zamian pełnię chwały bogactwa swego.
We were outside, outcast, outside the covenants of Israel, without God and without hope.
Kiedy byliśmy poza namiotem Izraela, bez Boga i bez nadziei, zupełnie odrzuceni, On jednak okazał się wierny, czyniąc nas kapłanami i królewskimi ambasadorami.
We were rejected, and he made us royalty. You are kings and priests unto God. You are royal ambassadors. You are daughters of Zion.
Jesteśmy córkami Syjonu, królami, synami, dziećmi, których Bóg ustanowił.
You are the king. You are the children that God has ordained. He has turned our mourning into dancing.
On zamienił nasz płacz w taniec, naszą hańbę w najwyższy honor.
He has turned our shame into highest honor. He has transformed our rejection into glory.
On zamienił nasze odrzucenie w swoją chwałę.
He will set you
On uwolni cię ze strachu przed jutrem oraz bólem przeszłości. On zamieni twą najciemniejszą noc w dzień pełen chwały, a twój upadek stanie się podstawą twoich przyszłych sukcesów, bo twój upadek nie oznacza twego końca, ale początek drogi, schodów do gwiazd. Bo jeśli Bóg jest z tobą, kto może być przeciwko tobie? Więc powstań i spróbuj jeszcze raz. Powstań, idź i się nie zatrzymuj. Oddaj Mu chwałę.